Pani Selep Danuta? Pan Chmielewski Krzysztof?
Za.
Pani Pis?
Przeciw.
Tak?
Przeciw.
Pan Bogumił Józef?
Za.
Pan Tomasz Barbach?
Przeciw.
Pani Ela Fedorowicz?
Za.
Pan Tomasz Bujda?
Wstrzymuję się.
Ja jestem za. Pan Andrzej Idek?
Przeciw.
Pani Kurpiel?
Za.
Pani Izabela?
Za.
Pani Barbara Wesek? Pan Stanisław Orzechowski?
Przeciw.
Pan Marek Wincyk?
Przeciw.
I pani Edyta Węzolewska.
Za.
Informuję Radę, iż Rada przyjęła porządek obrad 8 głosami za, 6 głosów przeciwnych przy jednym wstrzymującym się. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do czwartego punktu porządku obrad, wystąpienie zaproszonych gości, ale w związku z powyższym, że został zaproszony pan starosta, potwierdził obecność, ale nie przyjechał, nie wiemy przyczyny jakiej. Proponuję przejść do punktu piątego, bo staje się bezcelowy. Przyjęcie protokołu obrad 12. zwyczajnej sesji Rady Gminy Miłki. Czy jakieś uwagi do tego protokołu? Pisemnie żadna nie wpłynęła, ustnie też nie widzę. Przechodzimy do głosowania za przyjęciem. Pani Sławko, można? Listę?
Ja dałam wszystkie Tak.
Jest?
Po kolei.
Nie widać.
To już
Nie widać. Głosujemy przyjęcie protokołu 12 zwyczajnej sesji. Pani Aleksander za.
Za.
Pan Piotr.
Za.
Pani Marta Kisz.
Za.
Pan Józef Dominik.
Za.
Pan Tomasz Dorbach.
Za, przepraszam.
Pani Fedorowicz.
Za.
Pan Tomasz Bujda.
Za.
Ja również jestem za.
Strasznie.
Pan Idek.
Za.
Pani Anna Kurpiel.
Za.
Pani Pucha Izabela.
Za.
Pani Pech Barbara.
Za.
Pan Wosiakowski Stanisław.
Za.
Pani Więcek Marta.
Za.
I Zalewska Edyta.
Za.
Dziękuję bardzo. Informuję, iż protokół został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu porządku obrad. Odczytanie interpelacji i zapytań radnych. Pierwsza interpelacja pani wójt gminy Miłki, pani Barbara Mazurczyk. Interpelacja. W roku 2010 została podjęta uchwała w sprawie zmian miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla części miejscowości Rydzewo. Czy została dokonana analiza zmian i czego te zmiany dotyczyły? Czy te zmiany są korzystne dla gminy? Jeżeli nie, to jakie straty ponosi budżet gminy z tego tytułu? Na czyj wniosek podjęto tę uchwałę? Interpelację złożyła pani radna Elżbieta Fedorowicz. To jest pierwsza interpelacja. Druga. Pan radny Tomasz Dorbach, przewodniczący Rady Gminy Miłki. W związku, iż w ostatnim okresie czasu na drodze wojewódzkiej nr 656 nieopodal skrzyżowania Miłki i Wydminy miało miejsce kilka zdarzeń drogowych, w tym jedno ze skutkiem śmiertelnym, mieszkańcy proszą o interwencję. W związku z tym składam następującą interpelację. Proszę o zwrócenie się do zarządcy drogi o usunięcie dwóch drzew, to jest dwa pierwsze drzewa po lewej stronie za skrzyżowaniem jadąc od strony miejscowości Czypki. Wycinka drzew pozytywnie wpłynie na poprawę bezpieczeństwa na drodze numer 656. To jest droga wojewódzka.
Następna interpelacja od pana Tomasza Dorbacha, również przewodniczący Rady Gminy Miłki. Na początku roku w naszej gminie zostało utworzone stanowisko wicewójta, który miał zadbać o sytuację finansową gminy Miłki. Od powołania pana Bogdana Żukowskiego mija ponad pół roku, więc uważam, że nadszedł czas na przedstawienie mieszkańcom gminy i Radzie Gminy efektów jego pracy. Dlatego też składam następującą interpelację. Proszę o wykaz działań, jakie udało się wprowadzić panu Bogdanowi Żukowskiemu, aby poprawić sytuację finansową gminy Miłki i wskazać efekty tych działań. Następna interpelacja pana Stanisława Wosiakowskiego, wójt gminy Miłki. Interpelacja. W związku ze sprzecznymi informacjami zawartymi w dokumentach z przebiegu wykonania budżetu, raporcie o stanie gminy Miłki za rok 2018 oraz informacjami prasowymi na temat inwestycji. Modernizacja drogi gminnej w Kleszczewie, etap trzeci. W celu ustalenia faktycznego proszę o podanie informacji o terminie zakończenia robót, dacie odbioru, terminie wystawienia faktury, numerze faktury, kwocie faktury, termin płatności faktury, dacie zapłaty faktury, wysokość kwoty udziału własnego na realizację inwestycji, wysokości kwoty dofinansowania na realizację inwestycji i programie i źródle dofinansowania. Następna interpelacja pana Stanisława Wosiakowskiego, też kierowana do wójta gminy Miłki. W związku z niepokojącymi informacjami na temat zadłużenia gminy Miłki wobec Przedsiębiorstwa Usług Komunalno-Rolnych w Miłkach, proszę o przedstawienie zestawienia wszystkich faktur wystawionych od 1 stycznia 2018 do 27 listopada 2019 przez Przedsiębiorstwo Usług Komunalno-Rolnych Spółka z o.o. z siedzibą Miłki Lipowa 23 skład, w których nabywcą jest gmina Miłki. Zestawienie powinno zawierać wykaz wszystkich faktur z podaniem informacji o dacie wystawienia, numerze faktury, nazwie towaru lub usługi, kwocie faktury, terminie płatności faktury i dacie zapłaty faktury. To wszystkie interpelacje, które wpłynęły. Przejdziemy do siódmego punktu porządku obrad. Odczytanie odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych.
Urząd Gminy Miłki, pan Stanisław Wąsiakowski, radny Gminy Miłki. W odpowiedzi na pana interpelację z dnia 23 października 2019 roku przedstawiam zestawienie terminu wypłat diet sołtysom za poszczególne miesiące od listopada 2018 roku do dnia dzisiejszego z zaznaczeniem ilości dni zwłoki. To jest tabelka oczywiście podana, liczba dni, data wypłaty i odpis. I informuję, iż paragraf 2 uchwały nr 634 na 2007 Rady Gminy Miłki z dnia 26 marzec w sprawie ustalenia diet ryczałtowych przysługujących przewodniczącym organów wykonawczych jednostek pomocniczych sołtysom brzmi: diety, o których mowa w paragrafie 1, wypłacane będą do 30 dnia każdego miesiąca w kasie Urzędu Gminy Miłki. Żaden z 17 sołtysów nie zgłosił się do Urzędu Gminy Miłki w terminie do 30 dnia miesiąca po czerwiec z wypłatą zryczałtowanej diety. Zaś uchwała nr 641/219 Rady Gminy Miłki w sprawie ustalenia diet radnych Rady Gminy Miłki oraz sołtysom zmieniona uchwałą nr 645/219 z dnia 20 marca 2019 w sprawie zmiany uchwały nr 641/219 z dnia 27 lutego 2019 w sprawie ustalenia diet radnym Gminy Miłki i sołtysom nie wyznaczała terminu wypłaty zryczałtowanej diety. W związku z powyższym nie powstała żadna zwłoka w ich wypłacie. Następna odpowiedź. Pan Stanisław Wąsiakowski, radny Gminy Miłki. W odpowiedzi na Pana interpelację z dnia 23 października 2019 roku przedstawiam zestawienie terminów opłat składek ZUS za poszczególne miesiące od listopada 2019 roku do dnia dzisiejszego z zaznaczeniem ilości dni zwłoki. I to jest znowu tabelka podana z wyliczeniami, datami wypłaty, liczbami dni opóźnienia oraz opisami, czyli składek na ZUS, podpisana przez pana zastępcę wójta. Trzecia odpowiedź na interpelację też kierowana do pana Stanisława Wąsiakowskiego. W odpowiedzi na pana interpelację z dnia 23 października 2019 roku przedstawiam zestawienie terminów wypłat diet radnym za poszczególne miesiące od listopada 2018 do dnia dzisiejszego z zaznaczeniem ilości dni zwłoki. Również jest tabelka podzielona na liczbę dni, daty wypłaty i odpisy z informacją, że informuję, że uchwała nr 18 112 2008 Rady Gminy Miłki z dnia 27 lutego 2018 roku w sprawie ustalenia diet radnym Rady Gminy Miłki, ani uchwała nr 641 219 Rady Gminy Miłki w sprawie udzielenia diet radnym Rady Gminy Miłki oraz sołtysom zmieniona uchwałą nr 745 219 z dnia 20 marca 2019 w sprawie zmiany uchwały nr 641 219 Rady Gminy Miłki z dnia 27 lutego w sprawie ustalenia diet radnym Gminy Miłki i sołtysom nie wyznaczała termin wypłaty zryczałtowanych diet. W związku z powyższym nie powstała żadna zwłoka w ich wypłacie.
Następna odpowiedź na interpelację, również kierowana do Stanisława Łysiakowskiego, brzmi następująco. W odpowiedzi na Pana interpelację z dnia 23 października 2019 przedstawiam zestawienie terminów wypłat wynagrodzeń pracownikom Urzędu Gminy za poszczególne miesiące od listopada 2018 do dnia dzisiejszego z zaznaczeniem ilości dni zwłoki. I również jest opis wynagrodzeń, liczba osób, data wypłaty, liczba dni. I zarządzenie numer z opisem, te tabelki są zarządzenie numer 25 2019 Wójta Gminy Miłki z dnia 27 marca 2019 w sprawie zmiany regulaminu wynagradzania pracowników Urzędu Gminy Miłki wyznacza 5 kwietnia 2019 roku jako termin wypłaty wynagrodzenia za pracę za miesiąc marzec 2019. Informuję również, że Powiatowa Inspekcja Pracy, Okręgowy Inspektorat Pracy w Olsztynie przeprowadziła kontrolę w Urzędzie Gminy Miłki w terminie 20 luty 2019 oraz 12 i 24 kwiecień 2019 roku. To również udzielił odpowiedzi pan zastępca wójta. Następna odpowiedź na zapytanie z dnia 18 października 2019 roku, to jest skierowana do pani Marty Cisz. Uprzejmie informuję, iż nie wprowadziłam w błąd ani radnych, ani mieszkańców gminy Miłki. Udzielam odpowiedzi na Pani pytanie zadane podczas sesji dnia 4 września. Wskazuję Pani datę 4 października 2019 roku. Przekazałem informację zgodnie z posiadaną przeze mnie wiedzą dotyczącą ustanowienia wieloletniego programu rządowego Posiłek w domu i w szkole na lata 2019-2023. Nieprawdą jest podana przez Panią informacja, że w miesiącu lutym 2019 była możliwość ubiegania się o środki z wyżej wymienionego programu, ponieważ wnioski można było składać dopiero do końca marca, do 30 kwietnia 2019 roku. Pełnomocnictwo wojewody warmińsko-mazurskiego dla warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty z dnia 6 marca 2019 roku. Pismo WM Kuratora Oświaty skierowane do jednostek samorządu terytorialnego z dnia 26 marca 2019. Dyrektorzy szkół gminy może przygotowywali wnioski, natomiast nie wpłynęły one do urzędu. Dnia 3 kwietnia wpłynął jedynie elektronicznie wniosek ZPO w Miłkach. W podjętej uchwale budżetowej na rok 2019 roku nie było zabezpieczenia środków na wyposażenie kuchni i stołówek, gdyż program uruchomiono w lutym 2019. Były natomiast środki na materiały. Czy wystarczyłyby na zabezpieczenie wkładu własnego w wysokości 20 do 40% kwoty kosztów realizowanego zadania, trudno stwierdzić, nie mając określonych potrzeb szkół w tym zakresie.
W nakładach na materiały mieszczą się też wydatki bieżące, np. na środki chemiczne przeznaczone na stołówkę i inne zakupy. Dyrektorzy szkół w roku 2019 nie wnioskowali o zmiany w budżecie z przeznaczeniem na wyposażenie kuchni. Nieprawdą jest twierdzenie Pani, że organ prowadzący wstrzymał realizację złożonych wniosków, ponieważ procedura sprawdzania i akceptacji wniosku, wpłynął tylko jeden, nie została rozpoczęta. Nie wiem, co Pani rozumie pod pojęciem wstępnej akceptacji. Czy dotyczy to rozmowy z dyrektorami o wszystkich możliwościach pozyskiwania środków zewnętrznych, czy też stwierdzenie wójta? Tak, przystępujemy do programu. Jeśli chodzi o fakt pierwszy, na cyklicznych spotkaniach z dyrektorami szkół bardzo często wskazuję na możliwości pozyskiwania środków zewnętrznych z różnych źródeł. Nie było na pewno ze strony wójta akceptacji. Ponadto informuję Panią, iż gmina stara się pozyskać środki na cele oświatowe, jeżeli jest taka szansa. I tak, rok 2015. Dofinansowanie do stołówek szkolnych kwota 21 tysięcy złotych oraz na pomocy dydaktycznej do szkół kwota pozyskania 33 tysiące. Rok 2016. Dofinansowanie 27 tysięcy złotych, w tym środki własne gminy 3140. Rok 2017. Kwota dofinansowania 17 281 i 27 groszy. Gabinety profilaktyczne w szkołach. Rok 2018. Kwota pozyskana 13 032 zł, w tym środki własne 6518. Oraz aktywna tablica 42 tysiące, środki własne 10 500, dofinansowanie SP Staźwiny 48 175 zł. Rok 2019, dofinansowanie SP Rydzewo 38 013 zł. Program Posiłek w domu i szkole jest programem wieloletnim. Rok 2019 jest pierwszym rokiem funkcjonowania tego programu, więc jeszcze do roku 2023 istnieje możliwość ubiegania się o dofinansowanie na remont bądź doposażenie stołówek. W rozporządzeniu, o którym mowa wyżej, wskazane są kryteria przy ocenie wniosków. Analizując je, można było ocenić realne szanse na uzyskanie dofinansowania na posażenie funkcjonujących stołówek w naszej gminie w roku 2019. Wpłynęło 190 wniosków szkół, otrzymało dofinansowanie 20 placówek. W związku z powyższym, z wyżej wymienionymi przytoczonymi argumentami, moja wypowiedź była zgodna z uchwałą Rady Ministrów z dnia 15 października 2018 roku w sprawie ustanowienia rządowego programu Posiłek w domu i w szkole. Monitor Polski, pozycja 1007. Rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia 5 lutego 2019 roku w sprawie realizacji modułu trzeciego wieloletniego rządowego programu Posiłek w domu i w szkole dotyczącego wspierania w latach 2023 organów prowadzących publiczne szkoły podstawowe z zapewnieniem bezpiecznych warunków nauki i opieki przez organizację stołówek i miejsc spożywania posiłków. Dziennik Ustaw, pozycja 267 oraz posiadaną przeze mnie wiedzę na ten temat.
Ja chciałabym się odnieść do tej odpowiedzi.
Ale jeśli można, to Pani Marto, bardzo krótko, dobrze?
Dobrze. Ja tutaj mam...
Żebyśmy nie wchodzili w dyskusje żadne niepotrzebne.
Dobrze, dobrze. Dobrze, ja tutaj mam pismo.
Jeżeli można, zanim pani Marta jeszcze rozpocznie, to ja tak w kwestii organizacyjnej chciałbym się dowiedzieć, w którym punkcie, bo rozumiem, że teraz będzie krótkie odniesienie, w którym punkcie będziemy mogli dyskutować o informacjach, które są nam przekazywane.
A
Bo zasiadamy tutaj w Radzie po to, żeby stanowić prawo miejscowe. Żeby kompetentnie stanowić to prawo, my musimy mieć dostęp do informacji rzetelnych, konkretnych i prawdziwych. Bo na tej podstawie możemy tylko i wyłącznie brać pełną odpowiedzialność za decyzje, które tutaj podejmujemy. I w momencie, kiedy zadajemy pytanie w formie interpelacji, co zresztą pan radca prawny na ostatniej sesji pouczył nas, że one mają być konkretne, dotycząc tego i tego, tylko nie pouczył pan organu, że odpowiedzi również mają być konkretne, solidne i zgodne z prawdą. Dlatego też, mając duże zastrzeżenia do informacji, które są przekazywane w odpowiedzi na składane interpelacje, zakładam, że musimy znaleźć miejsce na posiedzeniu Rady w którymś punkcie, gdzie będziemy mogli na ten temat dyskutować albo uszczegółowiać te, oczywiście nie rozwijając, bo tam padło sformułowanie, że nie można dopytywać. Dopytywać w nowych zapytaniach nie, ale w obrębie zadanej interpelacji ona jest skierowana do wójta i zakładam, że zarówno wójt gminy, czy też pracownicy przygotowujący tą interpelację są kompetentni, posiadają pełną wiedzę w zakresie udzielonej odpowiedzi. I jeżeli ta odpowiedź wymaga skonkretyzowania lub też podyskutowania nad faktami w niej zawartymi, to chciałbym teraz się dowiedzieć, żeby pan przewodniczący wskazał, w którym punkcie posiedzenia sesji będziemy na ten temat dyskutować.
ja tylko, jeśli można, Pani Marto, czy najpierw Pani chce? Tak?
Nie, słucham pana.
Chciałbym powiedzieć, że jeśli jesteśmy w punkcie odczytania odpowiedzi, to jest, jak to jest krótka.
Okej, nie, dlatego...
To jest krótka. Słuchajcie, jeśli komuś nie pasuje odpowiedź, jest instytucja, że można ponownie zgłosić wątpliwości na piśmie i żądać uzupełnienia.
Mhm. Ale panie przewodniczący...
Ale nie, ja rozumiem, panie Stasie, ja rozumiem, ale ten punkt nie przewiduje dyskusji.
Ale
Okej.
Jeśli już możemy, to możemy takie coś zrobić w punkcie 18, czyli wolne wnioski i informacje. O.
Okej, bardzo dobrze.
No ja się chcę odnieść konkretnie, chcę uwagę
Okej, czyli teraz krótko odnosimy się.
Ale Pani Marto, proszę tylko krótko, bo żebyśmy nie wchodzili, mówię, w zbędną dyskusję.
wnieść. Dobrze. To ewentualnie mogę we wolnych wnioskach do tego punktu się odnieść z pismami, które mam.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Dobrze, to ja później zabiorę głos. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czyli zostały odczytane odpowiedzi na interpelację. Przechodzimy do następnego punktu. Sprawozdanie działalności międzysesyjnej pani wójta gminy. Proszę Pani Wójt.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Szanowni Goście. Podsumowując ten okres miesięcznej pracy urzędu, chciałabym zaznaczyć, że jest to czas bardzo trudny dla wszystkich pracowników ze względu na kończący się rok i budżetowy, i nie tylko, działalności w wielu jakby dziedzinach, także zadań zleconych. W związku z tym jest to czas przygotowywania i opracowywania różnych sprawozdań, do których obligują nas różne instytucje. Bardzo istotny czas poświęcony przygotowaniu projektu uchwały budżetowej na rok 2020. Na pewno projekt do Państwa dotarł i mam nadzieję, że rozpoczniecie Państwo teraz bardzo merytoryczną pracę nad projektem tej uchwały. Oprócz oczywiście tych takich zadań codziennych, z realizacji bieżących zadań z zakresu administracji publicznej, również, proszę Państwa, chcę poinformować, iż podpisałam umowę na sprzedaż energii elektrycznej. My jako gmina jesteśmy w Giżyckiej Grupie Zakupowej. Ta umowa dotyczy terminu od 1 stycznia 2020 do końca roku 2020. Oddzielnie jest umowa zawarta na dostawę energii elektrycznej dla potrzeb oświetlenia drogowego, jak również dostawy energii do lokali i obiektów publicznych. Chcę powiedzieć, że również podjęliśmy się działań przygotowania do złożenia wniosku w ramach, podejrzewam, że ostatniego konkursu z tego rozdania Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, a mianowicie jest to konkurs na zadania WODKAN. No i tutaj chcielibyśmy, ponieważ przygotowywaliśmy taki wniosek, mamy dokumentację, składaliśmy, jak Państwo pamiętacie, ten wniosek do programu współpracy transgranicznej Polska-Rosja w roku 2017. Bardzo długo trwała ocena. Niestety ze wszystkich złożonych wniosków tylko 10 zostało przyjętych w całej Polsce do realizacji. Nie otrzymaliśmy w związku z tym dofinansowania, pomimo tego, że wniosek przeszedł ocenę zarówno formalną, jak i wydawało nam się, że merytorycznie też był dobrze przygotowany, ponieważ jak zwykle są w trakcie oceny merytorycznej prośby o uzupełnienia tak zwane. Tutaj nie było większych zastrzeżeń, no ale jest to, tak jak powiedziałam, Projekt przygotowywany na bazie dwóch partnerów, tak? Czyli była to nasza gmina i partner Rosji. Także chcielibyśmy do tego wniosku złożyć ponownie, do tego konkursu, przepraszam, złożyć ponownie wniosek dotyczący budowy oczyszczalni ścieków w Lipowym Dworze, o którym rozmawiamy już od kilku lat. Tam myślę, że pan radny tutaj z tego okręgu powinien być najbardziej zainteresowany i zorientowany, że wiele lokali w tej miejscowości nie ma żadnego odprowadzenia, ani szamba, ani powiedzmy innych instalacji. Jest problem z zagospodarowaniem tych ścieków. Taki wniosek, tak jak mówię, był wcześniej przygotowany, więc posiadamy pełną dokumentację. Również w ramach tego zadania przygotujemy wniosek na albo przebudowę instalacji wodno-kanalizacyjnej w Rudzie. I zastanawiamy się także nad wykonaniem spinki wodociągowej do Rydzewa, bo niestety w okresie sezonu w dalszym ciągu funkcjonuje problem braku wody w Rydzewie. Chcę powiedzieć, że tak naprawdę tych zadań z Wodkanu przed nami jest jeszcze bardzo dużo. Ja tu wcześniej już informowałam Państwu, że tak naprawdę gdy oszacowaliśmy zapotrzebowanie na działania w tym zakresie, to jest to koszt około dla naszej gminy około 9 milionów złotych. Gdybyśmy musieli uporać się w krótkim czasie z wszystkimi potrzebami, tak naprawdę trudno dokonać jest wyboru, które zadanie jest ważniejsze, bo tak naprawdę one wszystkie są dość istotne, także myślę, że przed Państwem to teraz trudne zadanie wyboru inwestycji do ewentualnie złożenia wniosku do tego konkursu. Nabór do tego konkursu już trwa, czyli jakoś na dniach, natomiast do 20 grudnia jest termin składania wniosków. Zakończyliśmy prace remontowe w budynku świetlicy Marcinowej Woli. Tam w ramach PROW-u remontowaliśmy pomieszczenia strychowe, które były niezwykle zdewastowane i trzeba było je w jakiś sposób doprowadzić do użyteczności. Zaplanowaliśmy tam urządzenie izby regionalno-rybackiej i tak pomieszczenia od strony remontowej zostały już przygotowane. W tej chwili trwa jeszcze wyposażenie tych pomieszczeń. Obok, po sąsiedzku również wyremontowaliśmy mieszkanie kolejne socjalne, mieszkanie chronione tak zwane, bo nie wiem, czy ktoś z Państwa był w tym pomieszczeniu i widział, jak wyglądało to pomieszczenie, w którym mieszkał kiedyś człowiek. Bez wody, bez kanalizacji, bez niczego, także w ogóle no, jakieś warunki, nawet bym powiedziała, urągające człowieczeństwu. Więc postaraliśmy się zagospodarować te pomieszczenia, wygospodarować, korzystając z możliwości dofinansowania w ramach Banku Gospodarstwa Krajowego.
Edukacyjne place zabaw to jest nasze kolejne zadanie, które będziemy realizowali, natomiast no nie ukrywam, że ze względu na to, że tak jak wszystkie samorządy, nie tylko samorząd gminy Miłki, mamy problemy finansowe z różnych względów, możemy sobie o tym dyskutować. Poprosiliśmy Urząd Marszałkowski o przesunięcie terminu realizacji zadania na edukacyjne place zabaw i otrzymaliśmy zgodę, także to zadanie rozpoczniemy zapewne z początkiem nowego roku 2020. Nie